Witajcie. W dzisiejszym odcinku, w przeciwieństwie do poprzedniego, chciałbym Wam przedstawić monetę, która jest dla mnie najciekawsza, a składa się na to kilka różnych czynników. Oczywiście już na wstępie chciałbym zaznaczyć, że moje całkowicie subiektywne stanowisko będzie znów niespójne z dziewięćdziesięcioma pięcioma procentami tych, jakie spotkacie wokół siebie. Żeby nie trzymać Was w niepewności, od razu wyłożę kawę na ławę, a raczej blachę na stół. Z nieskrywaną satysfakcją przedstawiam Wam jedną z, i właściwie jedyną na świecie monetę, która i na awersie, i na rewersie przedstawia bielika. Zacznę od tego, dlaczego taką monetę powinien mieć każdy Polak. Otóż wyobraźcie sobie, że jest to jedyna na świecie bulionówka wykonywana ze złota wydobywanego w Polsce. Konkretnie przez K G H M. Jeśli z jednej strony chcielibyście mieć taki walor w swoich zbiorach, a z drugiej znów z niesmakiem patrzycie na gramaturę tej monety, to spieszę wyjaśnić, że podobnie jak u Krugerranda, tak i w bieliku znajdziecie odpowiednio niższe i tu już z pełną satysfakcją mogę powiedzieć nominały. Tak więc oprócz jednouncjowej monety pięćset złotowej możecie nabyć dwustuzłotową pół uncji, ćwiarteczkę w postaci stu złotówki, tu nawet mogę Wam przedstawić. Taka spaczka. I pięćdziesiąteczkę o masie jednej dziesiątej uncji. W tym momencie miałem pokazać przed kamerą pozostałe nominały i roczniki, ale jest ich tak dużo, że nie zmieściły mi się w kadrze, nawet w ujęciu z drona. Zatem musi Wam wystarczyć ta stówka w bankowej prezencji, ale o tym później. Ta moneta nie skrywa stopowych niespodzianek, jest wykonana z czystego złota. Przedstawiony tutaj wizerunek obowiązywał w latach dziewięćdziesiąt pięć siedemnaście, a od roku osiemnastego moneta zmieniła się i nawiązuje do setnej rocznicy odzyskania niepodległości. Jak doszło do tego, że moneta ta jest tak dla mnie szczególna i dlaczego wciąż mimo upływu dwudziestu lat najbardziej cenna? Otóż przyczyny są zarówno te obiektywne, jak i subiektywne. Zacznę od tych drugich, bo to one rozpoczęły moją przygodę ze złotymi monetami. Był przełom wieków, Kwaśniewski myślał o kolejnej kadencji, U P C o przejęciu P T K, a Małysz dopiero miał zacząć rozgrzewać nasze serca. W czasach, gdy internet kojarzył się bardziej z internatem niż miejscem zakupów, gdzieś na jakiejś giełdzie staroci spotkałem człowieka, który miał na sprzedaż taką właśnie jednouncjową monetę. Pewnie nie uwierzycie, ale zażądał za nią astronomiczną kwotę tysiąca czterystu złotych. Jako że nie przyjmował płatności kartą, a ja drobnych nie noszę po kieszeniach, umówiliśmy się na kolejny dzień i dobiliśmy targu.
Minął jednak tydzień i przyszło otrzeźwienie. Co ja najlepszego zrobiłem? Wydałem trzy czwarte przyzwoitej pensji na kawałek jakiegoś świecidełka? Tak ciężko pracowałem, by te pieniądze zarobić, a tu przecież mogę je tak łatwo stracić, gdy kurs złota wyląduje tam, skąd wystartował. Nie tracąc czasu, wystawiłem ogłoszenie o sprzedaży na ogólnopolskiej, w ogólnopolskiej gazecie i czekałem na reakcję. Do dziś nie miałem takiego dnia, by praktycznie non-stop trzymać telefon przy uchu. Oferta tysiąc czterysta złotych okazała się tak fatalną porażką, <laughs> że już o dziesiątej oferowano mi tysiąc pięćset, koło południa tysiąc sześćset, w godzinach popołudniowych tysiąc siedemset, by wieczorem zgodzić się na tysiąc osiemset, aby spokojnie wyłączyć telefon i pójść spać. Totalnie nie rozumiałem, co się dzieje. Gdy dopiąłem transakcję i towar był już u kontrahenta, zadzwoniłem do niego ponownie i zapytałem, skąd ta euforia na rynku. Wyjaśnił z nieskrywaną satysfakcją, że trafił na łosia, który nie rozumie faktu, iż moneta z dziewięćdziesiątego piątego roku jest nie lada rarytasem, gdyż bardzo duża część nakładu została przetopiona przez jubilerów. Tak, ma to ręce i nogi. Faktycznie w roku dziewięćdziesiątym piątym nasz rynek złota był jeszcze w fazie raczkowania. Podaż wtórna złotej biżuterii, która nadawałaby się na przetop, ograniczała się jedynie do wyrobów pamiętających czasy Breżniewa. A jak może pamiętacie lub nie, to zerknijcie na to. Nie wyglądała ona zbyt atrakcyjnie kolorystycznie. To jest dokładnie ta sama czerwień, którą prezentował Krugerrand. Zbyt dużo miedzi, za mało niklu. O ile w ogóle tam był. Nie dziwi więc fakt, że jak tylko pojawiła się złota rodzima moneta wykonana z czystego złota, to pomimo jej wygórowanej ceny znalazła nabywców wśród jubilerów, którzy tę cenę i tak sobie odbijali w gotowych wyrobach. Tak więc jak tylko tysiąc osiemset złotych trafiło na moje konto, niemal natychmiast zamieniło się z powrotem w jednouncjową monetę z bielikiem za tysiąc czterysta złotych. E, tak, to właśnie ją teraz oglądacie. Powiecie, że to przecież nie jest rok dziewięćdziesiąty piąty. Racja, ale inwestując długoterminowo uznałem, że kiedyś i ten rocznik nabierze wartości. Czy się myliłem? Ocencie sami. Co do urody tej monety, to oczywiście zdania mogą być podzielone. Jest ewidentnie stylizowana na wyrób sprzed wieków. Niby nierówne krawędzie. No dobra, żartowałem. Tutaj zdają się oszukiwać, że niby jest to wyrób pamiętający czasy Mieszka. Koślawe napisy. Jakieś przypadkowo rozrzucone kropeczki i jakieś dziwaczne zdobienia.
Ale mi to pasuje. Może to tylko kwestia przyzwyczajenia, jednak ten nowy wzór sprzed dwóch lat nie przypadł mi do gustu. Pora na atuty obiektywne. Największym jest nakład tych monet. Otóż co roku każda z tych monet była wybijana w ilości zazwyczaj od pięciuset do dwóch i pół tysiąca egzemplarzy, co łącznie przez dwadzieścia trzy lata dało około sto tysięcy wszystkich nominałów razem wziętych. Jak to wygląda na tle produkcji na przykład australijskiego kangura? W samym roku siedemnastym jednouncjowych trafiło na rynek blisko dwieście trzydzieści tysięcy. Ponad sto tysięcy sztuk pozostałych nominałów, a nie był to rok rekordowy. Zatem mamy do czynienia nie tylko z monetą inwestycyjną, ale również i kolekcjonerską. Jednak pamiętajmy, ten niski nakład jest jednocześnie zaletą dla kolekcjonera i zmorą dla inwestora. Przecież nikt poza Polską tej monety nie kupi. Co gorsza, nawet nasi rodacy nie mają pojęcia o występowaniu takiego waloru. Gdybym tą monetą spróbował zapłacić w sklepie, zapewne po chwili zjawiłaby się policja i co gorsza podtrzymywałaby zdanie kasjera, że chciałem go oszukać. Aż dziwi mnie, że jeszcze żaden youtuber nie nagrał pranka, jak to właśnie próbuje taką pięćsetką płacić. A podstawiony w kolejce koleś po odmowie kasjera krzyczy, że da za nią pięć tysięcy. Mam zbyt wiele skrupułów, by tak się z ludzi nabijać, ale scenariusz nawet mi się spodobał. Niski nakład, czyli słaba rozpoznawalność, to jednak atut w temacie podróbek. Nie istnieją. Nikomu nie opłaca się tego robić, bo skoro nawet oryginał wzbudza podejrzenia, a co ciekawe, do zabezpieczenia tych monet, jak zauważyliście, użyto certipaków, które zazwyczaj są domeną sztabek. Każda z monet opuszcza mennicę szczelnie zapakowana z indywidualnym numerem i certyfikatem mu odpowiadającym. Tak się prezentuje certyfikat i dla potwierdzenia zbieżność numerów. Z jednej strony to fajne, a z drugiej buduje przeświadczenie u mniej zorientowanych kolekcjonerów, że złote monety też powinny posiadać certyfikaty. Tę naiwność niestety z premedytacją wykorzystują polscy dystrybutorzy, którzy na przykład do popularnego srebrnego bulionu dodają własny świstek z napisem certyfikat i to już stanowi dla nabywcy dowód na wyższość amerykańskiego orła z Polski, nad tym prosto ze Stanów. Ale to znów szersza opowieść na inny odcinek, a tymczasem na zakończenie muszę dodać coś, co może poważnie wpłynąć na wasz światopogląd. Otóż są przesłanki potwierdzone tym samym certyfikatem, by z pełną stanowczością stwierdzić, że bielik nie jest orłem. Otóż orzeł bielik należy do rodziny jastrzębiowatych. Co ciekawe, właśnie w najnowszej edycji monety z, tysiąc, z dwa tysiące osiemnastego roku już N B P wycofał się z określenia orzeł. Pozostał sam bielik. I tą hiobową wieścią żegnam się z wami.